Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Shakes and Fidget. Wczorajszy film dzisiaj miał trochę opóźnienia, bo dopiero go dzisiaj opublikowałem, dlatego dzisiaj możecie zobaczyć dwa filmy. Było to spowodowane, czy on tutaj miał ten patch, mi się wydaje. Tak, wydaje. Było to spowodowane tym, że po prostu nie miałem czasu, żeby to zmontować, a nie zmontowało mi się to, jak chciałem. No, więc po prostu gdzieś tam sobie nagrywałem, ale nie udało się tego zmontować za pierwszym razem też, więc nagrywamy po prostu dwa odcinki pod jednym, w sensie no wczorajszy to po prostu wczorajszy, ale go dzisiaj opublikujemy, a dzisiejszy to dzisiejszy. Co się zmieniło? Zmieniło się to, trochę tutaj pupili nakarmiłem oczywiście, trochę porobiłem pupili. Jednego pupila przypadkiem kliknąłem, bo myślałem, że już jest gotowe do zrobienia. Chodzi o tego, a jeszcze nie było i wydałem na niego niestety grzybka, ale i tak jest zrobione, a dostaliśmy 15 grzybów od dyrektora ABWW, plus tam jeszcze tam dwa sobie zdobyłem, więc bardzo ładnie się dyrektor ABW dał. Dobra, tutaj widać, że wyprawa jest, więc ładnie. I tak. No twierdza wyglądała tak, tutaj mamy już na 10. Robimy skarbiec na 10 i jest wszystko ok. Więc wygląda to następująco. Przepraszam za wczorajszy przegłos, bo trochę w sensie na tamtym odcinku było przegłosu, z tego co widziałem czasami, ale to już postarałem się naprawić i mam nadzieję, że teraz będzie ok. Więc tak, pójdźmy sobie tu, zróbmy naszym ponikonikiem małpkę. No i nie pykło, nie? Nie wiem, dlaczego nie pykło, skoro... A nie, dobra. To małpka ma taki level, Jezu, zrąbałem. To zrobimy sobie zaraz tutaj. Ale to za chwilę, bo na razie tak, odblokowaliśmy trochę pupili, co ja wam jeszcze pokazałem. No twierdzę wam pokazałem. Lochy też zrobiliśmy, ale to chyba wczoraj wam pokazywałem. I jeszcze jedno, co wam muszę pokazać, to po prostu gdzieś tam jakieś bitwy gildii, bo trochę urosnęliśmy, więc to wam zaraz też pokażę jak najbardziej. Widzicie, no tutaj zaatakowaliśmy, dobra, jakieś obrony, nie obrony. W każdym razie zaatakowaliśmy sobie jakąś gildię inną i dzięki temu skoczyliśmy wyżej w rankingu, no bo sobie z nią poradziliśmy. Niestety mnie tutaj podczas tej walki, tej bitwy nie będzie i nie było, bo po prostu gdzieś tam no miałem za wysoki level, nie? Miałem za wysoki level.
Ale ogólnie ładnie wygląda, tu już mamy na 10 zrobione, więc jest spoko. A właśnie, ile teraz będzie kosztować? To tak samo kosztuje teraz 10 grzybów wszędzie? Tak, tak samo. Więc tutaj gdzieś tam będziemy to pewnie ulepszać za każdym razem, co tydzień jak będziemy sobie dodawać grzyby albo co dwa. No ale mniej więcej wygląda to tak. Nasza gildia jest teraz na pozycji 26 i startujemy z kolejną wyprawą, więc jest jak najbardziej spoko. Dobra, tutaj zrobimy sobie tak. Trochę poatakujemy twierdz i sprawdziłem poza nagrywkami, jak chodzi o lochy, bo tak jak dobrze pamiętacie, ostatnio stanęliśmy w lochach. Teraz już tego nie będę sprawdzać, mimo że trochę naszą postać od tamtego czasu, kiedy to sprawdzałem, ulepszyłem, bo i tak już wiadomo, gdzie jest lepiej. Tu się stało takie coś, widzicie, no trochę przedmiotów dostałem, nawet dostałem kryształ szczęścia, ale myślę, że nam nie będzie aż tak potrzebny, bo szczęście mamy na wysoki poziom, więc go sprzedamy i zawsze mam jednego slota więcej. Więc tak, dostaliśmy sobie parę rzeczy. Lochy wyglądają tak samo, jak wyglądały i sprawdziłem, więc tak jak myślałem, jest bardzo mało szans, ale na niego jest więcej. Tym bardziej teraz, jak sobie trochę naszą postać ulepszyłem, nie? Więc tak to wygląda. Wiedźma tutaj jest na 43,8, więc jest spoko, może jeszcze nam do dzisiaj dropnie. No, u Kowala dzisiaj dawałem te przedmioty, trochę kryształów zdobyłem, więc na razie to wygląda tak i co? No i te pupile, nie? Trochę pupili odblokowałem. Tutaj jest gdzieś jeden pupil, nie ten, ale ten jest w Moczarach Marach, tylko że on jest od północy dopiero, więc myślę, że gdzieś tam sobie postaram się to w najbliższym czasie robić. Teraz dostałem jakiegoś pupila, nie zobaczyłem lokalizacji, ale zaraz się okaże, jaki to był pupil. Więc a propos pupili, mamy już pupila, więc jak najbardziej spoko. Dobra, tu jest tak, tak i tak. No i jeszcze dostaliśmy dodatkową nagrodę, 3 gwiazdki, więc jak najbardziej spoczko. Pupilek. Dobra, który teraz? No tu poszedł kolejny, więc spoko. I teraz mamy albo pupila z zmurszałego lasu, to są chyba oba ze zmroku, ale miesza, albo z ugór orków, więc nie, to nie tak działa, jak myślałem, dobra. Albo ugór orków, czyli ten, albo morczały, albo ten. Tak? A nie, bo to jest sobota, dobra, to miesza, to tylko tamten. Albo zmorczały nas, czyli Czyli nie wiem, który. Murszawy las. A nie, oba są w górze orków. Dobra, czyli to jest chyba po prostu to samo. Dobra, nie wiem. Nie mam pojęcia. Wybierzmy sobie tą misję. I mam nadzieję, że teraz będzie ok. Dobra, jest kluczyk, jest wszystko. I to sobie sprzedamy, bo nie potrzebujemy. Jest gorszy od naszych przedmiotów. Tutaj tak. Pójdźmy sobie to. Dalej sprzedamy. Dalej sprzedamy. I mamy znowu dwa sloty, plus mamy kolejnego pupila, tak jak myślałem, to był ten. I co? No i zdobyłem tutaj sobie grzybka jeszcze, więc bardzo spoko. Trochę sobie dzisiaj porobiliśmy już, ale jeszcze mamy trochę piw do wypicia, więc trochę jeszcze roboty dzisiaj jest. Dobra, tutaj mamy już misję tak naprawdę zrobioną. Teraz wystarczy zbierać sobie pupciki i te dodatkowe nagrody właśnie. Może się uda, chociaż raczej niestety nie. No niestety nie, ale są zamiast 3 gwiazdek dwie, więc zawsze coś. Zawsze coś. Tutaj mamy tak i już jedno ognisko jest zebrane. Tutaj mamy owocki. Sobie zbierzmy. W ogóle mam wrażenie, że więcej tych owoców teraz dropi niż dropało kiedykolwiek na klasycznych misjach, nie? Dobra, dajmy tak i dostaliśmy, więc pięknie jest. Dostaliśmy tutaj 125 stopień poziom, więc jak najbardziej spoko. Tutaj tak sobie zrobimy. Więc no, a propos tego pupila, który jest nocem, to tak jak mówiłem, nie? Sobie zrobię gdzieś tam go poza odcinkami. Dobra, potrzebujemy tego pupila bardziej, więc poza odcinkami gdzieś tam go sobie w nocy może pyknę, jak się uda. Albo może w jakiś weekendzik, nie? Jak będzie, to będę odcineczek dla was nagrywać, tylko z tą różnicą, że nagram to po prostu gdzieś tam bardziej wieczorem. Wiem, źle wybrałem, teraz już wybrałem dobrze. I no, więc tam nagram bardziej wieczorem, czy się wieczorem, no po północy, nie? Więc już w sumie w nocy. Ale tak. Dobra, mamy zrobione. Słabo nam poszło i to bardzo, ale zawsze coś, dobra. To myślę, że nie, to daje dużo w miarę, to daje mało. To możemy sprzedać.
Dobra, dostaliśmy łuk. Mamy już dużo golda w ogóle. Sobie to sprawdzimy. To jest chyba lepsze w ogóle, a nie, dobra, to jest gorsze, bo wytrzymałość. Tu jest tak, siła obrażenia, no ale to nam zabiera, więc dużo ma tego, więc zostawmy, ale coś musimy sprzedać. Zdaje się, że to ma najmniej, tak, to ma najmniej. Aj, jej, jej, jej. Czy to nie jest talizman? Nie, to nie jest talizman, dobra, źle. Źle pomyślałem. Sprzedamy to, więc jest spoko. Zawsze jeden slocik. Tutaj sobie zrobimy to w następujący sposób. I dobra. Już mamy prawie całe misje gdzieś tam karczmy dzisiaj wykonane, nie? Więc już zaraz powinno być ok. Dobra, cyk. 21, no słabo poszło tutaj. Ta misja na pewno słabo poszła, ale dostaliśmy jeszcze grzybka, więc spoko. No i kolejnego pupila, nie? A więc super, mamy już sobie parę pupili i jest jak najbardziej spoczko. Będziemy je sobie tutaj odblokowywać jeszcze potem. No, a na razie na tutaj zarządcy trochę zrobimy. Ulepszymy, myślę, że trochę naszą postać. I tak. No i dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A dobra, przeklikam po prostu tyle, ile będę mógł. No, cyk. Może teraz się uda. I największa szansa będziemy mieć raczej z tym. Udało się. O, ale on ma lepszy ten. To o wiele. Pierścień. Ale raczej sobie z nim poradzimy. I dostaliśmy pierścień tylko do klasera niestety. Ale zawsze coś. Dobra, dostaliśmy do klasera. Mamy tutaj arenkę zrobioną. Z tym, co jeszcze możemy zrobić. Na pewno jedno, co możemy zrobić, to przede wszystkim pójść sobie tutaj. Dziękuję. A dalej to już zaczekamy, nie będę marnować aż tyle grzybów na tych pupile. A, i tutaj gdzieś toaletę właśnie dałem coś, nie? Dzisiaj, więc jeszcze 2 dni. Dzisiaj jest środa, więc w piątek to powinno być, nie? Tym bardziej, że w piątek się zaczyna event, więc zajebiście. Czemu ta gra chodzi jak kupa? What the fuck? What the fuck, bro? Dobra, w każdym razie w piątek, a propos kibla, nie? W piątek będziemy mieć jeszcze event, więc tym bardziej do lepszego. Jak spoko, jak to kibelek. Mamy już go prawie zrobione. Teraz zajmiemy się, tutaj mamy się zajęte, to mamy wszystko zrobione, więc zajmiemy się tymi lochami gdzieś tam. Dobra, może tutaj jeszcze pójdę i parę razy tu, o właśnie.
Więc tak zostawię i pójdziemy sobie tu, zobaczmy, jak nam dzisiaj pójdzie. O, no idzie już lepiej zdecydowanie, ale dalej lipa, dalej lipa. No chyba tych lochów nie zrobimy tak szybko, no. Zdecydowanie. Nie zrobimy. Nie zrobimy ich tak szybko. No kurde, myślę, że żeby się sprzedać, ale chyba nie. Chyba nie. No chyba, żebym mógł tutaj właśnie ten, no to na klejnot zrobić, ale nie stać mnie dalej. Nie stać mnie dalej, wiecie? No tu jest 96. Więc mały bardzo krysz. A tu jest 206, no dobra, dajmy tutaj. Pytanie, klejnot mogli. Nam to coś da. Wątpię, dobra, jeszcze pójdźmy tutaj. Niech stracę. Raz, dwa, trzy. O, dobra, nie, jednak już jest do przeklikania. Poszedł tak bardzo parę razy, że dzisiaj go musimy przeklikać, bo mi już wkurza ten boss. Nie, no już było. Proszę cię, no jak on nie pyknie, 280, to jest... Dobra, 50. Dobra, nie, to jest spalenie grzybów. To jest spalenie grzybów. Za dużo grzybów spaliłem już i tak. Nie idzie. Nie chcę iść. No kurde, ale tak ten jeden raz było, że nie wierzę w to, nie? No i kryty dostajemy, no przecież no to jest... Bez tych krytów może byśmy coś zrobili, ale krytami to nic, no. Weźmy sobie jeszcze raz może. O, dobra, tutaj już jakoś tam go bijemy. No i dupa. No dupa, nie idzie. Nie, dobra, nie idzie. Nie, nie, spaliłem za dużo grzybów. Dobra, mamy. Tak, może jeszcze jeden. Udało się, dobra, dziękuję. Nie gadam z tobą. Zawsze jednego grzyba mniej straciliśmy. No i kurde, no tyle tych grzybów na niego poszło dzisiaj, to słabo, nie? Coś tam nam nie idzie. I ewidentnie to będzie taki nasz stop, nie? Taki nasz stop, więc na tym lochu gdzieś tam się zatrzymamy w najbliższych odcinkach. Dobra, tutaj mamy zrobione. Co jeszcze możemy dzisiaj porobić? No tutaj mamy. Ja z nim nie będzie. No, arenę mamy. Może gdzieś tam pykniemy. No wszystko mamy zrobione. No, wszystko mamy zrobione. Chociaż, ja nie wiem, musimy jeszcze to wyzwanie. No dobra, zróbmy. Korzystaj z oferty kupy. Kolej 10 razy. A nie, no to ja sobie zrobię poza odcinkiem. Tutaj sobie spróbujemy. Raz, dwa, trzy. No słabo idzie. No. Tutaj.
Słabo idzie. No co? Dobra, jest zrobione. Ale trochę tak się zamyśliłem, no bo myślałem, co jeszcze byśmy mogli zrobić, żeby ten odcinek nie był aż taki krótki. Ale dobra. Będzie to na tyle. Więc co? No ja wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i zostawienia łapeczek w górę. Siemanero, cześć.